Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Sorry, że zaczynam w tym momencie, no bo ostatnio skończyłem na... że znalazłem różne itemki, ale wszystko mi się coś zrobiło i się nie nagrywało. Sorry, że tak wyszło. Zrobiłem już dobre nawet itemki. Kasa. Yeah. Yeah. Znalazłem trzy Lion King domki. Są. Jestem w drugim z nich. Teraz trzeci gdzieś tutaj powinien być. Bo jest tam naprzeciwko nas. Z tego co pamiętam. Tak, jest tam naprzeciwko nas. Tam. Yeah. Dużo tej ropy tutaj. Ciekawe, co tutaj znajdziemy. O, spodnie i dwa węgle. Załóż tak, ale switaśne. O, lol. A. O, jasno. O, będę złodziejem pochodni. Yeah. Co się ścięło? Mm. Lol. Lol, o yeah. Dlaczego to się... Odetnij się. Przepraszam za usterki. Mm. A wyszło tyle, że nam się, że mi się Minecraft zgował. Dobra, na tym zakończymy odcinek. Jak się, jeśli tobie się podoba, postaw łapkę w górę i daj suba. No, zrekompensuję wam to, że następny odcinek będzie miał więcej, no więcej, dłużej będzie trwał. Hmm, do zobaczenia.